11 stycznia 2017 rok. Ziemia hernariańska, Danrowia, miasto Karszawia. Juniori Balatow Kryoembrioniew. Takie moje imię. Dużo częściej jednak zwracają się do mnie per kapitan Kryoembrioniew. Dzieje się tak dlatego, iż urodziłem się, jak i mieszkam blisko morza, w mieście portowym Karszawia. Nie pamiętam, żebym się kiedykolwiek chciał stąd wyprowadzać. Od dziecka kochałem podróże morskie. Od dziecka kochałem podróże morskie. Wychowałem się na Juliuszu Verne i jego 20 tysiącach mil podmorskiej żeglugi. Zawsze z zapartym tchem oglądałem programy i filmy o tematyce marynistycznej, podziwiając kunszt konstruktorski wszelakich okrętów i łodzi podwodnych. Moje marzenia zmieniały się na przestrzeni ponad 70 lat. Za dzieciaka, przedział 5-11 lat, planowałem karierę kapitana statku wycieczkowego, pragnąc kierować wielkimi wycieczkowcami i zabierając tysiące ludzi na wyprawy dookoła świata. W moich nastoletnich latach zmieniłem ambicję na dowódcę floty pancerników należących do Danrowieńskiej Gwardii Morskiej. Jednak tą funkcję szybko przejął ktoś inny. Teraz, jako Ahnarianin starej daty, ograniczyłem swoje ambicje do dowództwa nad tankowcem o dość osobliwej nazwie Dolgatus. Bardzo zżyłem się z tą poczciwą łajbą i bałem się myśleć o tym, co by się stało, gdybym ją stracił. Jako że jestem zatwardziałym samotnikiem, nigdy za bardzo nie przepadałem za kobietami. Nie jestem jakimś mizoginem, po prostu nie czuję jakiegoś szczególnego pożądania wobec płci pięknej i tyle. Źle się dzieje w państwie danrowiańskim, że tak pozwolę sobie powiedzieć. Wolność słowa i swoboda wypowiedzi jest bardzo zagrożona. Tak jak mogliście zauważyć po wpisie użytkownika imieniem Rexeth Jupitron Golgothow, ukrywającego się w odmętach darkwebowej witryny Mracznoynet GV pod nickiem bądź pseudonimem Stringer, każdy myślący Ahnarianin i człowiek ucieka do mrocznych zakamarków internetu, bo tam czują się o niebo bezpieczniej niż na zewnątrz. Nawet ja się nie dziwię. Niestety społeczeństwo dość krzywo na mnie patrzy. Głównie ze względu na to, że jestem praktycznie w tej samej grupie wiekowej co pani prezydentowa Danrowi, Lagushri Shurnakia, a nawet starszy, co rodziło podejrzenia, że mogłem potajemnie popierać jej absurdalne pomysły. Więc przez większość czasu żyłem w strachu przed linczem. Spotkałem się z dość osobliwym, zaskakująco urodziwym, achnariańskim młodzieńcem, Gasperem Sabrawem Noktarem, zwanego również Akulasper. Zwróciłem się do niego po pomoc przy obsłudze portalu, na którym właśnie piszę, albowiem nie byłem jeszcze wtedy zbyt dobrze zaznajomiony z tajnikami użytkowania internetu. Której on z chęcią mi udzielił, będąc jednocześnie pełen podziwu dla mojego starczego zarostu, który dla niego nie był siwy, a wręcz srebrny.
Osobiście odebrałem to jako komplement i w głębi duszy byłem dumny z takiego pozytywnego usposobienia Gaspera wobec seniorów. Dzięki niemu udało mi się kupić sobie personalną katanę do samoobrony lub jako broń na ewentualne zamieszki. Niech wiedzą, że dziadek Balatow ma dosyć podkulania ogona przed władzą. Oczywiście za pomocą internetowych czarnych rynków. Najlepsze jednak jest to, że Gasper nie wie, że znalazł we mnie tajemniczego wielbiciela. A ja, pomimo starości, zaczynam nowe życie pod pseudonimem Silverbeard.